Siemaneczko wszystkim. Yy, Dobra, dzisiaj wlatuje odcinek z Fortnite'a, a dokładnie duo z widzem. Powiem wam, że fajny, fajna gierka była. Wina zrobiliśmy. Może fragów nie dużo, ale naprawdę fajna, fajna gierka. Nawet można powiedzieć, że ten, ta wygrana, w, w, ta wygrana była naprawdę taka łatwiuteńka. Także zachęcam do zostawiania łapeczki i subika i oglądajcie do końca, bo na końcu dopiero, jak widzicie, będą fragi. No i na końcu się będzie dużo, dużo więcej działo. Także zapraszam do oglądania. Coś tam będę komentować. Tutaj, dobra. Tutaj czekamy. Weźmiemy, przewiniemy, jak już lecimy sobie. Dzisiaj graliśmy to akurat na live'ie. A poczekajcie, bo jeszcze muszę... No dobra, tu sobie lecimy. Jak to zrobić? Aha, dobra. Tylko... O, dobra, jest. Z trzeciej osoby. No to tak będziemy oglądać. Dobra, lecimy sobie tu nad zalew chyba. Tak, tak, nad zalew. Bo wtedy zmienia... graliśmy też jeszcze jedną rundę, ale zmienialiśmy lot. Ale tu jesteśmy nad zalewem. Dobra, i tu zaczynamy. No. Ale poczekajcie, bo to takie... Yy, chciałbym, żeby to było... <clears throat> Yy, tutaj, tak? Nie. Jak to zrobić z trzeciej osoby? A, rozgrywka, dobra. Już, bo już zapomniałem. Na początku też wrzucałem. No dobra, możemy sobie oglądać. Myślę, że z mojej z mojej kamerki. Także zobaczcie sobie. Na początku tak spokojnie się działo. Tutaj trochę obijaliśmy. Zaraz chyba pozbędziemy się ich. Ale to bardziej mój duo partner w tej gierce. Tak będą nam uciekać. <laughs> Nie, nie uciekać, chować się będą. Tak, tak, chować. <clears throat> Ale naprawdę fajna wygrana. Taka, można powiedzieć, lightowa. Tu prawdopodobnie bot, ale też chyba nie, bo tu uciekał. Tu jest kolejny ktoś. Tu jeszcze broni nie miałem. Miałem tylko M K. Pompę dopiero znajdę później.
To chyba maców nie miałem, nie miałem jak wejść. A nie, miałem. To takie trochę szybki. <laughs> Nie za szybko postawiłem. No i tu pompę wziąłem, zostawił mi. To właśnie z nim grałem. No i dobra. Nie wiem, czy pokazywać jak... Może trochę będę przewijał. No tutaj też chyba za bardzo się nie będzie działo teraz. Też nie chcę, wiecie, żeby się zanudzać. Żebyście się zanudzili, tak? Nie, tutaj, tutaj chyba biegliśmy. Tutaj dopiero. <coughs> Tutaj też się nic nie będzie działo na razie. Zbieramy macy, amunicję. Jeszcze dwudziestu sześciu, tak? dwudziestu sześciu graczy zostało? Nie, czterdziestu sześciu. Także dobra, tutaj sobie zbieramy. Dopiero później się zacznie. Ciekawie. Tutaj też, dobra. To może chwilę puszczę, żeby też tak cały odcinek nie przedłużać. No ja trzy fragi, mam trzy fragi, widzę już. I jedną, i jedną asystę chyba. Trzy fragi, tak. Na końcu zakończyłem i... Ale to oglądajcie. Potem się będzie działo, bo tak to tak nic się prawie nie działo. Tak szliśmy, wiecie. Zbieraliśmy macy i tam inne podobne. Dobra. No a tu widzicie nazwę, z kim grałem. Kart Kalaus jeden osiem osiem. Pozdrawiam cię. Również. I ten. No i z nim grałem. A on ma dwa fragi, widzę, czyli on ich położył. A ogólnie nie wiem, ile fragów zrobił. Chyba podobnie zrobiliśmy, tak mi się wydaje. Ale fajne, fajne, takie lubię takie. Wiecie, ja nie jestem dobry w tą gierkę i taki akurat był ten, ten winek był na moim poziomie, takim, wiecie. Fajnie mi się grało, nie jakieś tam. Nie pociłem się, czy jak to tam się mówi. To ja się nigdy nie pocę przy tej gierce. To jest tylko gra dla fun. No i dobra, i tutaj sobie zbieraliśmy macy cały czas. No i się działo, także czekajcie, dalej sobie weźmiemy. <clears throat> Tutaj sobie dalej idziemy w stronę siorbanych.
Tu sobie wziąłem P M A. Za, za M K chyba wymieniłem, albo nie pamiętam, już nie spojrzałem teraz. No i tutaj się zacznie zaraz. Znaczy też powiem wam, że bez przesady, ale jak już dojechaliśmy ich, to fajnie, fajnie to wyszło, powiem wam. Troszkę z celowaniem moim jest lepiej, także... Mimo że dużo nie, nie gram teraz, wcześniej grałem więcej, bo to grałem na live'ach. A też, że na live'ie nie ma czasem dużo osób, no to nie chce mi się grać, tak? Ja gram tylko na live'ach ze względu, że nie mam czasu bardzo. No tu sobie zataczyłem, bo myślałem, że wykonam zadanie, ale to nie ten most. Dobra, weźmy dalej, bo jak już dojdziemy na ten molo. Molo czy to mostek? Tutaj coś było, chyba fraga zrobił, czy nie? <clears throat> Nie, tu nie, tu sobie zbieraliśmy. Dobra, tu już puszczę do... Tu już siedem minut zostało, osiem, tak? Tutaj już niech leci sobie do końca, zobaczycie. Bo to już teraz to nie będzie trwało dużo. Tutaj do kogoś strzela. Na początku nie wiedziałem do kogo, ale ja zaraz tutaj kogoś wychwycę. Też pójdą dwa prawie... No prawie heady, powiem. Dwa, bo jedno było... Tak mi się wydaje, że dwa. W ostatniej chwili mi uciekł ziomeczek. Dobra, i tu się zaraz zacznie. Wezmę to może schowam, wiecie? O, dobra. No i tam widzę lata. Types jakiś. Tutaj trochę za późno strzeliłem. Troszkę jakbym dalej, to bym trafił, bym trafił. Tutaj zobaczcie też. No głowa nie, ale <laughs> prawie w nogę. Praktycznie. No i tu mi postawił ścianę i mi uciekł. Ale dobra. Tutaj niechcąco spadłem. Praktycznie tutaj, tam tylko w tym domku będą. O tam właśnie się ten... No, za późno.
No i tutaj się trochę będą chować przed nami, poczekajcie. Dobra, to już niech leci, już nie będę przedłużać. Tutaj się będziemy czaić trochę, ale potem ich dojedziemy, bo już, już mnie trochę zaczęło to denerwować się tak chowanie, wiecie. I mimo, że mieliśmy my strefę, ale oni chyba też jeszcze byli trochę w strefie. Tak mi się wydaje. Tak, nie, nie musieli uciekać. Ale tu na spokojnie robiliśmy, nie wychylaliśmy się, żeby wiecie, bo nie wiadomo, czy to dobrzy gracze, ale nie byli jacyś tam mega, mega. Tam pije, kewa widzę, dużego. Znaczy mi się wydaje, że tu asystę zrobiłem, ale dwa fragi to chyba mi zaliczyło. Ej, było już to okienko, że tam... A nie, zaraz będzie chyba. Że, że prawie głowę dostał. Zobaczcie, zaraz tutaj. Chyba, albo już było. Nie, będzie teraz, patrzcie. No kurczę, tyle brakowało, patrzcie. Koło głowy. Koło głowy, naprawdę. Centymetr. No i teraz mi to przeszkodził mój duo partner. Może by siadło, nie wiadomo. No ale strzeliłem mu w plecy. Dobra, i tu sobie ich dojeżdżamy. Jakimś tam z moim nie za dobrym budowaniem. Dobra, tu leżę, ja sobie na spokojnie dobiłem. <laughs> Jeszcze harpunem? No nie, tego to nie pamiętałem. Dobra, wyrzuciłem go jak... Nie powiem. Tu nie mogłem trafić, ale tutaj zaraz go dojadę. Pum. I jeszcze jeden strzał. Pum. Nie, nie teraz, teraz. Jeszcze z R P G chciał mnie. O, ładnie siadło. No i dobra, to były chyba dwa fragi? Tak, dwa fragi. Aha, tego co wyrzuciłem, tak, tak, dobra. Takie widzicie, <clears throat> nie jest jakiś to mega wow. Tylko po prostu fajna wygrana, łatwa. Fajnie mi się grało, powiem wam szczerze. Wiecie, porównuję to, bo ja grałem w dziewiątym sezonie. Dziewiątym? Chyba w dziewiątym. Czy w ósmym? Nie, w dziewiątym. To powiem wam, że zniechęciłem się do tej gry, bo nie miałem, nie mogłem nic wygrać. Czy fraga zrobić nawet to było ciężko. Teraz mimo, że jest to dobieranie graczy, jest trochę tych botów jeszcze, mimo że miało ich nie być podobno, ale są, to ten. To lepiej mi się gra, moim zdaniem.
Ale nie jestem jakoś tą, tą grą takiego, wiecie, jakimś mega takim, nie wiem, jak to się mówi, psychoprograczem, wiecie, że gram to dla fanu i tyle. Lubię grać. O, patrzcie, podłogi nie ma? Co to się stało? Gdzie ta podłoga? <laughs> W powietrzu chodzę. Ale lubię grać, wiecie, z widzami, ze znajomymi. Dobra, tutaj już się nic nie działo. Przez przewiniemy już do końca. Tutaj już gdzieś... O, likwidacja. Teraz była likwidacja. Nie wiem, dlaczego mi zaliczyło likwidację. Nie mam pojęcia. Dobra, i tutaj się gdzieś... Nie wiedziałem, gdzie on się strzela tam z tym ziomkiem. Ale tutaj go wychwyciliśmy. Znaczy to było pewne, że wygramy, bo na spokojnie. Ja miałem chyba jeszcze... Może nie, nie, nie jest to armora. Jest to życie, ale chyba... Nie pamiętam w sumie już. Chyba nie mogę nawet tego tak sprawdzić. A nie, miałem tyle. sto i trzydzieści cztery. Czyli trochę mnie tam ten. No i on tam był. I tam go obijałem go trochę z R P G. No był sam już, to wie. To już było pewne, że wygramy. No chyba, że jakiś pro, pro gracz, <laughs> nie wiem. Jakiś, wiecie, spoceniec sobie nas zahaczył. O, tu ładnie, widzieliście, jak ładnie dostał, patrzcie. Aż czasami jak strzelam, to aż nie wierzę, że to ja. Ale to wiecie, czasem na farcie, czasami się trafi. Zobaczcie. Tu sobie wziąłem snajpę. Yy, wiecie co? O, patrzcie, jak ładnie. Wiecie co? Bo też ja wcześniej jak strzelałem, to namierzałem z pół godziny. A teraz jak strzelam, to praktycznie namierzam i od razu strzelam, co nie? No tak się robi. Powinno się robić. Ale nie miałem jeszcze tej prawy. Wprawy. No i tutaj już go ten. No spokojnie. On musiał tutaj dojść, bo już miał strefę, także <clears throat> tu już zakończyłem ja, oczywiście. <laughs> Z czego fajnie się... Znaczy bardzo się cieszę, tak? O, tu już się do, do tyłu do nas. I patrzcie. Pum. Obity i pum. Zo- widzieliście to? Ty. Jak to ja strzeliłem? Przez podłogę? Zobaczcie. Ale to, to było fartem, bo już podłogę sta stawiał na trzy daszek, co nada. No podłoga, tak? Zobaczcie. I pół. Widzieliście to? To nawet nie powinno siąść, ale widać, że szybciej poleciała, poleciały pociski niż on postawił daszek. No podłogę, tak? Bo to nie był daszek, podłogę nad sobą. Tak można powiedzieć. Mega fajnie, jeszcze raz sobie zobaczę. Sorry, że trzy razy, ale to było fajne, no. Zobaczcie. I pum! Pięknie siadło, pięknie. Fajny mecz był, fajnie mi się grało. Czasami jak będą jakieś takie, jak będę... Będziemy duoski grać. Fajnie wejdzie, będzie meczek, to będę wrzucał na kanał po prostu. I... No jak już z Fortnite'a nie mam jakichś pomysłów, żeby jakieś, wiecie, jak inni wrzucają takie odcinki.
Nie czuję się jakoś tak, żeby odcinki z Fortnite'a dobre robić. Z innych gierek oczywiście tam jakieś robię, mam jakieś pomysły, a na Fortnite'a wiecie, bardziej takie gierki ze sobą. No dobra, myślę, że to będzie tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapeczkę i suba. No i co, widzimy się później. <laughs> Cześć wszystkim.